W dwunastą niedzielę zwykłą Pan Jezus w Ewangelii zachęca nas do tego, żebyśmy się nie bali. Powtarza to trzykrotnie, nie bójcie się. A przy ostatnim dodaje, wy jesteście warci więcej niż wiele wróbli. Ciekawe. Nad moim balkonem zamieszkały kopciuszki, takie małe ptaki. Przylatują co roku. Martwiłem się w tym roku, że ich długo, długo nie ma, ale w końcu zamieszkały. Dochowały się potomstwa i znowu pojawiło się kolejne zmartwienie, bo młody ptak za szybko wyleciał z gniazda. Widać było panikę u jego rodziców. Ale, moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii chodzi o coś więcej. Pan Jezus porównuje nas trochę do wróbli, ale mówi, żebyśmy się nie bali, bo jesteśmy ważniejsi niż wróble. Jesteśmy przede wszystkim dziećmi Pana Boga. Boimy się o różne sprawy, martwimy się i o drobne, i poważniejsze. Teraz w czasie epidemii martwimy się o nasze zdrowie, o nasze życie. Ale spójrzmy na szerszy kontekst dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus, mówiąc o potrzebie męstwa, o odwadze, sam najpierw spotkał się z bardzo poważnym oskarżeniem, bo nazwali go Belzebubem. A więc jest to już prześladowanie. Bardzo poważna sprawa. I w tym kontekście, kiedy sam jest prześladowany, mówi do nas, żebyśmy się nie bali, bo jesteśmy dziećmi Boga. Mówi o tym, że mamy się przyznawać do Ojca, bo Ojciec o nas się troszczy. Bóg Ojciec o nas się troszczy. Lęk może czasami paraliżować nasze działania. I nie można ulec takiemu lękowi, który nie pozwala nam robić tego, co jest wolą Pana Boga. Potrzebna jest ufność. I do takiej ufności Pan Jezus nas zachęca. Więc dzisiaj te dwa słowa. Lęk i ufność. Niech lęk nas nie zniewala. Niech nie przeszkadza nam działać. Niech nie przeszkadza nam słuchać Bożego Słowa.
A ufność niech będzie tą podstawą męstwa, abyśmy z jeszcze większym zapałem poznawali Boże Słowo, abyśmy jeszcze z większym zapałem podejmowali Boże dzieła. Nie martwili się zbytnio o to, co mamy jeść, co mamy pić, w co mamy się ubierać. Nie bali się tych, którzy nas prześladują. Pan Jezus nas w tym wspiera. Jesteśmy dziećmi Pana Boga. Bóg Ojciec na nas czeka. Chce, abyśmy byli podobni do Jego Syna. Kto się przyzna do mnie przed ludźmi, do tego i ja się przyznam przed moim Ojcem, który jest w niebie. Bóg Ojciec na nas czeka. Chce, abyśmy byli podobni do Jego Syna. Nie bójcie się więc, jesteście warci więcej niż wiele wróbli.